Prezes wzywał? Tam zaraz wzywał. Chcieliśmy z księdzem zapytać, jak idą przygotowania. A jak mają iść? Chłopaki się grzeją. Trenerze, zróbmy jakąś przerwę na nawodnienie chociaż, co? Ty to się już wczoraj tak nawodniłeś z Gienkiem, że w piłkę nie umiałeś trafić. Pompować mi tu! No ale to, żeby oni jeszcze w nogach coś tam mieli. Będą, będą, się ksiądz nie martwi. Co się nie da wymodlić, to się da załatwić albo kupić. No a jak dajmy na to, yy, sędzia będzie przekupiony i, no i ten puchar yy, przypadnie komu innemu. Hmm? Ale kto przekupi? Przecież ja sędziego go opłacam. To tropaki, mamy piłkę. To może coś pobiegamy? No, w księdza chyba jakiś szatan wstąpił. Nie szatan, tylko duch święty. Pół dnia tutaj na pana czatuję. No i niepotrzebnie, bo akurat jestem zajęty. Nie, ale potrzebnie, potrzebnie. Pan poczekaj ja ma pieniądze do wydania. To nie można było tak od razu zacząć. Najważniejsze, że jest na kogo postawić. Pan prezes chce tyle kasy postawić na naszych zawodników. Coś ty zgłupiał? Oj, coś czuję, Rysiu, że my wreszcie coś zarobimy. Mów, mecz będą grali. Zakłady przyjmują. Kurs jaki? Na Berlin, panie prezesie. Na Berlin. Kościoła, ty musisz kas poluzować, bo ci krew do mózgu nie dopływa głąbie. Ja się pytam Kurs zakładów jaki? Polska Gola serial komediowy z piłką nożną w tle. Każdy się wkręci.